Dziś moja mama powiedziała, że muszę wynaleźć jakąś prawdziwą pracę, a nie pracę na YouTubie, bo inaczej wyrzuci mnie z domu, a muszę dokładać jej się do rachunków. Ja bardzo uwielbiam YouTube'a, dlatego chcę udowodnić jej, że da się tutaj też pracować, więc w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak stać się prawdziwym influencerem. Jeśli jesteście ciekawi, to zostańcie koniecznie ze mną do końca. Zostawiajcie też łapeczkę i subskrybujcie kanał oraz wpadajcie na bellastyle.pl, czyli na najlepszy sklep na świecie, widzowie, po takie koszuleczki. Ja już ten nowy wzór też mam na sobie. Jest to wzór Lucky Block Vito i Bella. Widzowie, także lecimy z tym odcineczkiem. Musimy mamie udowodnić, że tutaj też da się, słuchajcie, pracować, że to też jest praca, dlatego zaczynamy. I tutaj na początku też mamy taki nieco tutorial, więc trzeba po prostu posprzątać boksy. Najpierw, słuchajcie, ja muszę sobie ten cały mój pokój ogarnąć w ogóle, żeby tutaj nie było brudno i tak dalej, bo muszę mieć tu porządek, żeby coś po prostu tworzyć. Jak to też będzie na filmach wyglądało? No musi być ładnie. Więc teraz tak, bierzemy telefon i uwaga, nagrywamy pierwsze wideo. Więc zobaczcie, ja już nagrałam. Ok, i teraz trzeba to uploadować, więc bierzemy właśnie tablet, no i słuchajcie, wejdźmy może w upgrade'y. Upgrade'ować można nasze wideo, czyli żeby ono było lepsze, właśnie tutaj, no i to wszystko jest za pieniążki. Ja z tego co widzę, to mam 10, słuchajcie, więc upgrade'owałam to właśnie. Teraz wychodzimy z tego i wideo. Upgrade'owałam moje wideo, więc teraz mogę też już dodać te wideo. Upload wideo. Dobra, już poleciało, słuchajcie. Jest już w sieci moje wideo pierwsze. Dostałam dwa serduszka i dostałam też dwa kaski, że tak powiem. Więc słuchajcie, ej, fajnie, fajnie. Więc jest już, słuchajcie, jedno wideo moje w sieci. Mam już 8 fanów i jedno wideo. Trzeba tego tworzyć więcej. Tego wszystkiego naprawdę musi być więcej, żeby być po prostu popularnym. Znowu można upgrade'ować i ja mam teraz 12 kasy, ale zobaczcie, na to już mnie nie stać, więc monetyzacja można upgrade'ować. Dzięki temu będę więcej zarabiać też z tego wideo. Na kolejny upgrade mnie niestety nie stać, ale można sobie później też zwiększyć prędkość tego przesyłania właśnie na YouTube'a i wtedy można przesyłać więcej tych filmów w krótkim czasie. Ja już nazbierałam na to, więc upgrade'owałam. No i teraz kolejne upgrade'y są za 160 dolarów, więc prędko mnie na to nie będzie stać. Odchodzimy, słuchajcie, stąd i teraz sobie możemy robić kolejne wideo, więc tak też nam tutaj tutorial wskazuje, więc lecimy. When I replace water with Sprite. Okej, dobra, uwaga.
Moja animacja w ogóle tego, jak ja się ruszam, tu się nie zmienia, ale to jest nieważne. No dobrze, można teraz na nowo nagrywać, ale można też użyć właśnie tego i znowu uploadować, więc uploadujemy. Dobra, kolejne wideo poszło już do sieci, więc mam już 28 fanów, 30 fanów, słuchajcie, jest coraz, coraz lepiej, ale ekstra, ale ekstra. Potrzebuję nazbierać więcej kasiorki, słuchajcie, no to będę mogła upgrade'ować te moje wszystkie rzeczy. Mam teraz fanów 34, 26 kasy, a tu 0 wideo, bo wszystko poleciało do sieci, słuchajcie. Lecimy z kolejnymi rzeczami, słuchajcie. Mam clean boxes, potrzebuję to zrobić, żeby, słuchajcie, no tutaj też, żeby to wszystko lepiej wyglądało. Tylko że ja nie mam 250 kasy, ja muszę najpierw tyle zarobić, żeby móc posprzątać te boksy. A moja mama tutaj ciągle, słuchajcie, jest i moja mama nie jest zadowolona. Pyta się, czy znalazłam prawdziwą pracę. Ja mówię, że nie, więc na co czekasz? No ale ja się staram, słuchajcie, staram się bardzo, więc lecę jeszcze raz nagrywać wideo kolejne. O, proszę bardzo, nowa animacja, słuchajcie, tutaj nowe jakieś ruchy. Więc to już są moje ruchy odpowiadające temu tematowi, który miałam nad głową, czyli mój mózg, kiedy mam egzamin. Bella, jak ty tańczysz? A, fajnie, co nie? Wiem. Wideo. Lecimy upgrade'ować kolejne wideo. Mam już 3 wideo u siebie na kanale i 54 fanów. Ale ekstra. No ale nie mam za wiele wcale tej kasy, więc niestety, ale trzeba działać dalej i się nie poddawać. Dobra, słuchajcie, nagrałam kolejne wideo. Oj, tutaj można do wideo zaśpiewać cały dzień, całą noc. Jesteś moim lucky block, widzicie, widzowie. Słuchajcie moją pioseneczkę, słuchajcie koniecznie. A my lecimy dalej tutaj i uploadujemy kolejne wideo. Mamy już 4. No, dosyć dużo, dosyć dużo. Tutaj są różne, słuchajcie, jakieś rzeczy, oczywiście za Robuxy, themes, możemy sobie zmieniać, upgrade'y przeróżne, ale jak widzicie, to mnie na to nie stać. No myślę, że warto by tutaj było dodać coś za Robuxy, coś kupić troszeczkę kaski, bo tak to będzie ciężko tu coś więcej zrobić. Na razie co ja mogę robić, to to, żeby po prostu kolejne filmiki nagrywać. Nie można się, słuchajcie, poddawać na samym początku. To jest błąd, widzowie. Lecimy w wideo i znowu uploadujemy. Im więcej wideo, tym lepiej. Więc dobra, chyba wychodzimy sobie stąd. Niech to sobie, słuchajcie, się tam ogląda, niech będzie dobrze. A my znowu, ja, kiedy idę do toalety po długiej podróży, niezłe tematy, niezłe tematy. Ej, jak gdyby takie odwzorować w ogóle, byłoby fajnie w prawdziwym życiu. Upgrade'y, no niby mnie stać na jakiś upgrade, więc jakość moich wideo ja sobie, słuchajcie, tutaj bym zwiększyła, bo to też się przełoży na oglądalność.
Ale mogę sobie też zwiększyć zarabianie z tych wideo. Moja mama chce, żebym opłacała jej rachunki, więc chyba zrobię tutaj ten upgrade, słuchajcie. No i dobra, no i nie mam już w ogóle kaski, masakra. 42 kaski. Dlaczego tutaj mi się pokazuje w ogóle jedno wideo? To ja tego nie rozumiem. Dobra, co, znowu tutaj? Wideo uploadujemy. Okej, no i teraz już jest wszystko uploadowane, co miałam uploadować. Potrzebuję, słuchajcie, kasy, powiem wam. Dostałam taką odznakę jakby, mam taką nagrodę, dostałam koronę, więc fajnie, więc mam więcej też, słuchajcie, fanów. A zrobisz spotkanie w Poznaniu? No nic mi na razie nie wiadomo, słuchajcie, o spotkaniu w Poznaniu. Jak coś o tym będę wiedzieć, to was na pewno poinformuję. A my teraz co? Potrzebujemy więcej kasy, słuchajcie. Mama jest pewnie niezadowolona. Zobaczymy, co ona teraz powie. Czyli znowu pyta o to samo, czy znalazłam prawdziwą pracę. Ja mówię, że nie, a ona, na co ty czekasz? No i co? I lecimy dalej, co nie? Dobra, nagrane. Lecimy dalej. Musimy ciągle uploadować, słuchajcie, wideo. Ale śmieszny dźwięk. Dobra, lecimy dalej. Nagrywamy, nagrywamy. Uwaga, uwaga, uwaga. Ej, wzniosłam się, w ogóle wzniosłam się. Zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda. Teraz już nagrywam jakby takie dłuższe filmy, czy mi się wydaje? Dobra, uploadujemy ciągle, ciągle. I słuchajcie, więcej wideo, tym lepiej, bo zobaczcie, naprawdę przybywają wam i fani, i w ogóle pieniądze z tego, co widzę, bo każdy film zarabia, więc im więcej filmów, to tym więcej też kasy. Te wideo jest dość krótkie, więc szybko je się będzie uploadowało. I można też, słuchajcie, tutaj już kupić upgrade z tego, co widzę. No ja myślę, że słuchajcie, co by tutaj... Dobra, może dajmy teraz ten upgrade, czyli quality jakość nam się zwiększy, słuchajcie, tych wideo, które my tutaj dajemy. Lecimy znowu nagrywać. No i teraz, słuchajcie, kolejne wideo i możemy ponownie nagrywać, jeśli wam się na przykład temat nie podoba tego nagrania, ale mi się podoba, więc lecę upgrade'ować, uploadować kolejne wideo. No dobrze, zobaczymy, kiedy będziemy takim wielkim fejmem. Wielkim fejmem pewnie będę, jeśli moja mama będzie zadowolona z tego, załóżmy, ile zarabiam i że będę mogła już tutaj jej pomóc w rachunkach. No cóż, 250 kasy jest mi potrzeba, a słuchajcie, nie mam tyle, więc lipa. Bardzo jedna wielka lipa. Potrzebne mi są pieniądze. Czy mogę tutaj wydać gdzieś coś? Mamy tutaj, słuchajcie, w ogóle chaptery w tej grze, więc teraz tak, ej, w ogóle mamy tu złą mamę. Tutaj mamy ojca, który wraca z mlekiem. Nieźle. Kolejne chaptery już wkrótce. Awatar nasz też można sobie zmienić, ale ja nie będę tego zmieniać. No i mamy oczywiście shop. W shopie możemy sobie kupić kasę i teraz tak, tu mamy dwa razy kasę, a ogólnie możemy sobie kupić tak jednorazowo dużo kasy. 5000 za 39 robuxów. Dobrze, widzowie, robię to dla was, specjalnie dla was, więc kupujemy. Ale muza, ale muza. Dobra, to było fajne. Więc teraz tak, myślę, że pójdziemy sobie pozbierać te boksy.
Tylko nie wiem, które boksy pozbierać. Czy najpierw te za 5 koła, bo tutaj coś byśmy odblokowali, czy najpierw te takie tańsze, bo dzięki temu ja po prostu pozbieram tego więcej. No właśnie. Co by tu zrobić? W ogóle pokój ja mogę tu zbudować. Spójrzcie. Mam kanapę. Moja mama jest już bardziej zadowolona, bo mogłam kupić to właśnie wszystko, co ona chciała. No dobrze, mam tu wskaźnik jakby zadowolenia mojej mamy, więc on teraz też wzrośnie. 10%. Moja mama jest już bardziej zadowolona, bo kupiłam takie potrzebne rzeczy do domu, fizyczne rzeczy. Zobaczyła. Dobra, uwaga, kwiatki jej, słuchajcie, nie zadowoliły, niedobrze. Dobra, ale te kwiatki tak. Droga mamo, możesz sobie tutaj usiąść i obejrzeć coś, na przykład swoją córkę. Mamy 900. Dobra. Small table czy clean boxes? 30k na clean boxes? What? To chyba jakiś żart. Zobaczmy, co moja mama ma do powiedzenia teraz. Czy coś się stało? Nic się nie stało. Okej. Aha, no to cudownie. To ja tutaj kupiłam co nieco, a ona się mnie pyta, czy coś się stało? Kolejny, słuchajcie, wskaźnik i już jest zwiększone. Friend. Ej, pierwszy friend, dobra. Mamy naszego przyjaciela, słuchajcie, oni będą nam się tutaj spełnić. I on, słuchajcie, też nagrywa, więc to może iść na naszą pulę, słuchajcie, na nasze wspólne jakby konto. Lecimy i teraz ja będę nagrywać kolejne wideo, bo przydałyby się kolejne, słuchajcie, pieniądze, więc musimy nagrywać wideo, uploadować je oczywiście, więc lecimy tu i upload wideo. Dobra. Lecą kolejne, słuchajcie, moje nagrania. Mam już ich 12 i bardzo dużo fanów. Fajnie. Ale kaska też się troszkę zmniejszyła, powiem Wam, chociaż mam teraz 109. Upgrade'y? Dobra, włączę sobie monetyzację, bo moja mama musi być zadowolona. Okej, będę miała dwa wideo do uploadowania, więc zaraz to zrobimy. Nagrywamy teraz to. Dobra, i lecimy tutaj. Uploadujemy 3 wideo nawet. Okej, mogę sobie upgrade'ować moje wideo, ale może mogę coś tutaj kupić? Ajajaj, nic nie mogę kupić, niestety. Więc lecę tu i upgrade'y. No dobra, więc teraz tak, zwiększymy sobie to. Wychodzimy sobie stąd i lecimy dalej. Lecimy dalej nagrywać, ale ja jestem ciekawa, jak tam moja, słuchajcie, przyjaciółka tu w grze, słuchajcie, uploaduje to wszystko. No przysyła wideo, chyba jej idzie dłużej niż mi, bo ja mam te wszystkie, słuchajcie, upgrade'y, a ona nie ma. Nagrywa znowu wideo, okej, i leci mi z niej kasa. No, opłacało się, słuchajcie, tutaj przyjaciela postawić. Podejrzewam, że może w innym miejscu też jakiś przyjaciel powstanie, ale zobaczymy, musimy na to czekać. Więc teraz tak, mam kolejną, słuchajcie, nagrodę. Nie, już muszę mieć 5K, słuchajcie, żeby mieć tę nagrodę. Niestety. No dobrze, słuchajcie. Potrzebuję teraz Patrzę na kasę. Potrzebuję 900, czyli dość dużo, żeby tutaj, słuchajcie, family trip kupić? Ej, ciekawe. Jakaś nasza wspólna ta? Dobra. Mamy gifty, bierzcie gifty, otwierajcie gifty, bo słuchajcie, ja zdobyłam fanów 129, mega dużo. Zdobyłam 3 filmiki, tak naprawdę nie nagrywałam, a niby nagrałam. Bardzo dużo kasy i tutaj kolejne, słuchajcie, są w ogóle gifty później do odebrania. Za 3 minuty kolejne. Mam 1200, więc teraz, moi drodzy, mogę kupić coś za 1200. Wydaje mi się, że kupię to. Clean boxes. Dobra, mamy to. Zostało mi 195, więc teraz dalej zbieramy, słuchajcie, na kolejne rzeczy. A moja mama, no cóż, jeszcze nie jest tak zadowolona. A ja muszę odblokować te boksy, je posprzątać, bo widzę, że w tym domku mam kolejne piętro, więc po prostu tam będą mogli być moi kolejni ci właśnie przyjaciele. A ja mam aż 9 wideo, słuchajcie, do uploadowania. Mega, mega dużo, więc dobra, niech to się po prostu przesyła. Nagrywamy wideo. Za każdym razem nie musicie odchodzić od telefonu, żeby, słuchajcie, przesyłać wideo, tylko możecie nagrać bardzo dużo wideo i dopiero pójść do kompa, do tableta i wszystko tutaj uploadować naraz. Więc myślę, że tak ja zrobię teraz z trzema właśnie wideo. Więc teraz tak, uploadujemy, dobra, i teraz możemy też upgrade'ować. No dobra, ale ja... O nie, ona śpi! Dlaczego śpisz? Wstawaj, wstawaj! Do roboty! Patelnią ją, a nie! Dobra, mamy family trip, okej. Więc teraz tak, wiadomo, że na wycieczkę potrzebne są pieniądze, więc moja mama jest chyba teraz bardziej zadowolona, bo wie, że będzie można jechać na jakąś wycieczkę. Ty tam nagrywaj z tyłu i nie śpi. Nie ma tak, nie ma tak. Ja tu ciągle pracuję, coś upgrade'uję, coś kombinuję, a ty tam śpisz? Nie ma tak. Już duże to są sumy. Bardzo, bardzo duże sumy. Więc szkoda też mi tutaj wydawać jest kasę, ale gifty, gifty, no właśnie. Za 50 sekund może wpadnie kolejna kasa, to byłoby super. Więc nagrywamy jeszcze sobie. O! To był taki ruch prawie jak normalnie w Lucky Blocku kładzie. Okej, okej, dobra, lecimy dalej z nagrywaniem i jeszcze sobie w sumie nagrajmy, zanim wleci mi ta kasa z giftów. W ogóle patrzcie, jakie w ogóle tu pozy robię, oh my god. No to ja sobie, słuchajcie, nagram trochę tutaj wideo. Uploaduję te, okej. Przesyła się ich trochę. No dobrze. Ja chyba, nie, no w sumie ona wysyła swoje wideo sama. No to ja wysyłam swoje. Dobra, co ma mama do powiedzenia? A, czyli z powrotem to samo. Więc teraz tak, ona się po prostu pyta, czy coś się stało. Ja twierdzę, że nie. No nie, no oczywiście nic się nie stało. Kupiłam ci telewizor, roślinki, kanapę, możesz sobie wygodnie usiąść. A ty mi mówisz, że o nie, nie ma spania.
Patelnią ją, grabiami tym razem, grabiami, nie ma to tamto. Kolejny level, słuchajcie, nie ma spania. Dobra, nagrane, więc teraz tak przesyłamy. Okej, wideo się przesyłają, słuchajcie, a już mnie stać jest na kuchnię, więc lecimy i kupimy kuchnię. No, i mama zadowolona, ale coś, słuchajcie, jej zadowolenie bardzo pomału tutaj wzrasta. Strasznie ona jest wymagająca, mówię wam. Fajna giereczka, ale tutaj trzeba, cóż, wydaje mi się, że dużo robuxów trzeba wydać, żeby mieć dużo kasy. Tak mi się wydaje, widzowie moi drodzy. Więc pyk, okej. I lecimy tutaj, uploadujemy kolejne wideo i myślę, że odbierzemy sobie gift fanów. Teraz fanów, słuchajcie, dostałam, nie kasę. No cóż, dobrze i niedobrze. Dobrze, bo oczywiście im więcej fanów, tym lepiej, ale też niedobrze, bo moja mama nie jest zadowolona. Po prostu jest niezadowolona. Nie śpij! Czym ja ją teraz walnę, widzowie? Kijem baseballowym, ja ci dam! To ja nie śpię, ja tu ciężko pracuję, słuchajcie, a ty mi tutaj śpisz? Nie ma takiego spania. No dobra, nagrywamy ponownie, kolejne. To była chyba poza, jak ktoś za tobą piernie. Taki był temat, słuchajcie, sama sobie tego nie wymyśliłam. I teraz tak, upgrade'ujemy czy kupujemy tam rzeczy w kuchni? Ciężko jest stwierdzić, wiecie. Dobra, monetyzację sobie kupmy, mama będzie zadowolona. Wideo kolejne, upgrade'ujemy. No dobra, i wychodzimy sobie stąd. No dobrze, no dobrze. Uuu, pojawił się obraz mój z mamunią, zobaczcie, w Paryżu, przy wieży Eiffla. No nieźle. Dobra, ile mam kasy? 642. Nie stać mnie na nic, przykro mi bardzo. Trudno, widzowie. Tak to wygląda. Ciężko, ciężko na początku jest zostać popularnym youtuberem, ale mam tutaj, zobaczcie, już dość dużo fanów. Mam prawie 2000 fanów, więc to jest naprawdę dużo. Uploaduję, ok, i teraz można by zwiększyć. Myślę, że teraz zwiększę jakość moich filmów i zwiększę sobie monetyzację i zwiększę sobie monetyzację jeszcze raz. Chciałabyś, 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 nie zwiększysz, bo nie masz kasy. No dobra, widzowie, także tak, moja rada na początek, nie poddawajcie się i twórzcie dalej. Także widzowie, ja teraz sobie tutaj nagrywam kolejny film, a z wami się żegnam i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Pa, pa!